E, siema, dzisiaj będziemy rysować S V I P-a takimi markerami. E, więc zaczynamy. Mm, Piszcie w komentarzach, co następnego mogę narysować. Zrobiliśmy już szkic, teraz będziemy kolorować. Jak już pokolorujemy połowę, to wam to pokażemy. Wyłącz, wyłącz. E, już zrobiliśmy połowę, a drugą połowę już będziemy do końca nagrywać.
Ale ci to ładnie wychodzi.
I ostatnia literka i skończone. Już prawie jest koniec. I przypominam, możecie pisać w komentarzach, o ile będą włączone, bo czasem <laughs> zapominam.
Włączę, włączę.
To możecie napisać, co mogę następnego na- narysować. Więc tak wygląda efekt końcowy. Ja już się z wami będę żegnał. Nara.